No witam, z tej strony Ushi. Pierwsze koty za płoty, niestety nie włączyłem sobie mikrofonu, kiedy komentowałem pierwszą scenkę, kiedy nasza dzielna pani kapitan trafiła na sztorm. No ale dobra, ktoś potrzebuje naszej pomocy. Nie wiem, a może mu nie pomożemy. Może wrócimy do kajuty? Nie. Musimy mu pomóc. No cienko to widzę. A jest szalupa w sumie, nie? No. W ostatniej sekundzie. Dobrze, że jesteście. Że nie zostaliście na statku. No dobra, to to jest chyba ta nasza wyspa, nie? Co będziemy budować wioskę, czy tam to nasze imperium. Zobaczymy, co z tego będzie, nie? No dobra, szukamy brata, tak? Szukamy brata, czy tutaj co jest? Farma brata, czy co tam? Chyba nie będziemy tego czytać. Dobrze, mamy szczyt wieży. Rozejrzymy się ze szczytu wieży. Dobrze, coś nam tutaj zawadza. Minus trzy błyskawice. Otwieramy drzwi za darmo. Bez błyskawic się otwiera, ok. Tylko czyszczenie terenu będzie. O, zagadka. Jako że jestem dorosły, <laughs> to jest to dla mnie proste. Ale co tam? Proszę, sto błyskawic. No, jest wioska. Farma w sensie. No, wioska, farma. Na jedno wychodzi. Eee, co, co, co tutaj? Błyskawica. Wrota.
Musimy się tam dostać, nie? Czyli w drogę. Co to jest za cel? O, początek przygody, wyprawy. Eee, o, Family Farm, czyli to jednak, jednak rozbiliśmy się przed latyfundiami rodzinnymi. Proszę, nawet drewno dostaniemy. O, i tutaj już nic nie trzeba będzie czyścić. Co to będzie? Ścieżka do czego? Homeward? W każdym razie coś tam z domem, nie? E, most tym razem. Proszę, dwieście szesnaście błyskawic. To tutaj coś to daje. O, liny, proszę. A to trzeba było tutaj przejść, nie? Hmm, czyli najpierw tutaj powiedzą, że nie możemy, a potem to trzeba będzie pozbierać. Coś tak czuję. Hmm. No dobra. Nie ma szans. Nie ma, nie ma szans na herbatkę i suche ubranie. Trzeba naprawić most. No właśnie, tak jak mówiłem. No, ale trzeba się jednak przekopać. To nie wziąłem tego. Tak zrobimy. Aha, i tutaj też bez, bez tracenia błyskawic. Ja chodzę, a ten siedzi. No pięknie. Jak tylko tą farmę odzyskam, to będzie przy świniach oporządzał. No i naprawiamy. Jedna deska. Mógłbyś pomóc. Zobacz, jeszcze narzeka. O kurde. Niebezpiecznie. Żadne thank you, tylko powinien dostać zjebkę, że nie pomógł, tak? W dwójkę by to może lepiej zrobili. No dobrze. We need to get to the farm. Potrzebujemy dojść, dostać się do farmy. A to jeszcze nie tak blisko. Może nas tutaj wilki zaatakują albo ludożercy. Zmutowane krowy. Z farmy się uwolniły. Jakieś motywy Resident Evil cztery Village. Któż to wie? A i farma jest tutaj, ale można odbić też tutaj. To sobie odbijemy. Może tam jakieś bonusy są.
No, proszę. Wykopalisko z błyskawicami. I tu też są błyskawice. No, miałem nosa. Nie możemy iść jak po sznurku, ale tu będą znajdźki w formie mikstur z błyskawicą. Czyli dzisiaj nikt nie zaśnie na farmie. Co tutaj? Aha. Drogę do... O kurde, drzewo. No to błyskawice tutaj. Co, co, co? Ona się martwi, czy on się nie przestraszył? Kurde. To widzę, ona tak się tutaj dba, tak? I szuka brata i tego Harrisona. A jak ona ma na imię, kurde? Co to jest? O, można zbliżać. Uuu, takie duże. Szkoda, że odbija. Aha, ta, siekiera. Widzicie, już człowiek stary, nie dowidzi, a w gierki mu się zachciewa grać. O, a nie ma błyskawic, tylko po prostu siekiera, nie? Mogliby dać jakieś drewno za to. Okej. O kurde, pies mi zaczyna piszczeć. Tego byśmy nie chcieli. Kokuś. No wiecie, my sobie tutaj gramy w gierki dla dzieci, a tak w ogóle to ja za pół godziny muszę po moje dzieci do szkoły pojechać. <laughs> Takie tutaj układy są. A pies już czeka. Pies już czeka po prostu, bo chce wyjść. On bardzo lubi. Bardzo lubi jeździć samochodem, bardzo lubi sobie koło szkoły pochodzić, no bo tam wiadomo, ruchliwe miejsce, dużo ludzi z psami, więc on już w tym takim swoim biologicznym zegarze czuje, że to jest ten czas, więc może zrobimy tak, wejdziemy do wiochy, rozejrzymy się i wrócimy w następnym odcinku, może jeszcze dzisiaj, aczkolwiek, ale jak to jest? Nagle odwróciło się, odwrócił się kąt widzenia? No dobra, nieważne. Rozejrzymy się, zakończymy, za minusie. O, jest farma. Yy, I ten, co tu? Make your way to the home. Tak, drogę do domu zrób, wyrąb sobie. Może tutaj te znajdźki to sobie zostawimy na następny raz. Zobaczcie, ile tutaj jest otwierania. I wrócimy dzisiaj, ale już z czymś innym. Jest tyle gier, które chciałbym sobie przy was pograć.
Więc tutaj się zapowiada ciekawie. Aha, muszę jednak, tak? A, bo z tego kilof zrobię. Dobra. Z tego kilof. No i będziemy sobie skakali od tematu do tematu. Tak sobie myślałem, że może jakieś inne gry, farmy znajdę. Tutaj się wypukamy z energii, bo zobaczcie, tu jest trzydzieści punktów, ale bonusowo mamy prawie dwieście, a potem będzie tylko trzydzieści, a to to będzie szybko, szybko będzie znikało niestety, nie? No dobra, to do domu nie włazimy, widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczyska.